Zastanawiasz się, jak powinna wyglądać rozgrzewka przed treningiem? Wszystkim musi być dostosowana do konkretnego treningu i osoby. Przedstawię Ci kilka czynności, które możesz wykonać, planując rozgrzewkę.
Pierwszym elementem rozgrzewki może być podniesienie temperatury ciała. Uwzględnić tu można proste czynności jak dłuższy spacer na trening, jazda na rowerze bądź po prostu wykorzystanie bieżni na sali treningowej. Czas pracy tej części rozgrzewki to pięć do dziesięciu minut. Poza tym możesz skorzystać z takich urządzeń, jakim są ergometry. Wioślarz, narciarz czy rower powietrzny pozwoli na rozgrzewkę wybranych grup mięśniowych specyficznych pod Twój trening.
Drugi element rozgrzewki to ćwiczenia mobilizacyjne. Są szczególnie istotne, jeśli Twoje zakresy ruchomości są ograniczone. Trzeci element rozgrzewki to rampowanie.
Rampowanie samo w sobie może stanowić całość rozgrzewki, gdyż zawiera wszystkie jej podstawowe elementy. Że Twoim głównym liftem jest przysiad i chcesz się przed nim rozgrzać. Możesz to zrobić w następujący sposób. Wykonując tego typu serie rozgrzewkowe, podniesiesz temperaturę ciała przez dużą ilość powtórzeń wykonaną w krótkim czasie, przepracujesz pełny zakres ruchu, pobudzisz swój centralny układ nerwowy przez zwiększanie ciężaru co serię. Takim sposobem jesteś gotowy do wykonywania głównych serii roboczych.